Hejo, hejo, witam was w kolejnym odcinku z MOMIO. Tak, no bo jak już mówiłam, teraz nie będę nagrywać MSP, tylko MOMIO. Bo na MSP mnie zablokowali, no i ja już się loguję. Źle wpisałam hasło. Teraz dobrze. I tak. Dziękuję za Momo i pozdrawiam Zuzanę, N, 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 K, A. No. I wczoraj wieczorem też nagrywałam odcinek, jeśli wiedzieliście, no. Ja też ci dam. No. Ja ogólnie już dzisiaj wchodziłam na MOMIO i właśnie dostałam jednego szafira i chyba ileś tam 450 chyba tych, no, diamentów. I właśnie Emily mi przysłała taką wiadomość. Dzięki za kupienie MOMIO Plus. Mam nadzieję, że Ci się podoba. MOMIO Plus daje Ci dostęp do wszystkich funkcji na MOMIO, nawet tych, które zwykle wymagają osiągnięcia pewnego poziomu. Ciesz się ze wszystkich funkcji. Czy wiesz, że kupując MOMIO Plus wspierasz całe MOMIO? Dzięki Tobie jest ono fajne i bezpieczne, dlatego jestem Ci wdzięczna. Tak. I no. I co możemy porobić? A, i usunęłam czat. I specjalnie tak, bo wszyscy się usuwali, no to ja w końcu usunęłam czat, nie? I odbiorę sobie jajko, bo specjalnie zostawiam o matko. Ja chcę do levela, proszę. To, proszę, proszę. Nie. Nie lubię Momo. Tak. I weźmiemy sobie przysmaki. Teraz mogę dać 20 przysmaków. Gracja. N A. Przysmaki, robaki. Może teraz weźmiemy bardziej od końca, bo ja zawsze od początku biorę. To teraz od końca wezmę. Aha, to jest koniec. No dobra. No. No i już dałam wszystkie przysmaki. I no. I napiszę w ogóle, że nagrywam i pozdrawiam.
Nie, ja mam taki sposób, no. Nagrywam i pozdrawiam, już ją pozdrowiłam, no. I napiszę, że nagrywam. Nagrywam. Nagrywam, tak. I co w sumie możemy porobić? Ciągle mi przybywają momo. To fajnie. To fajnie. I może zajrzymy do sklepu. Albo nie, napiszemy. O, teraz nie napiszemy pod koniec odcinka, tylko teraz. A co mnie tu obchodzi? Ja chcę do wszystkich napisać. Nie, nagrywam. Można w komach. Jezu. Nagrywam, można w komach pisać hej it. To jeśli dam lajka. Małpa Czupakabry. Coś dołączyć do Bluetootha i nagrywką te zasady XD. Nie staraj się śmiem nie przeklinać. Aha, zaproszę cię do znaj, ale ok. Głosuj, Momio MSP. Jakbym zagłosowała na MSP? Halo? Ja chcę na MSP jednak, nie chcę na Momio. Nie chcę na Momio. Chciałam tylko zobaczyć, jakbym zagłosowała na MSP, to co by było. Nienawidzę tego. O Jezuniu. Ktoś mnie zaprosił do znajomych. Przyjmuję. Pewnie napiszę zaraz jaki kanał. Tak. I gdzie jest ten chłopak? Hejka. No hej. Możecie do mnie nie pisać, ale ok, bo nagrywam. Hej. No hej. No hej. No, miałam napisać, jak się czujesz XD. Nieważne, nieważne. Może napiszę jeszcze jaki kanał. Kanał. Serio. Lu A A T V. I tak. Więc tak. Więc tak. Hej, it. Zaproszę ją do znajomych. I napiszę pin key 123 love. Pozdrawiam. Napiszę tylko kopię, nie, nie, bo Pinki, dobrze napisałam? Pinki, tak. Dobrze napisałam. No.
Jezu. Dobra, nieważne, nieważne. I w juchu zostaliśmy znajomymi, tak. Co tam? Spoczko, spoczko. A tam? I może jej pomogę w levelu trochę, albo nie. Nie, dzięki za zapro... Do znaj, podasz it. Pozdrawiam. Pozdrawiam Pinki 1, 2, 3 Love. Pozdrawiam. Kanał Lun A A T V. No. I pozdrawiam ją. Tak. Gdzie ty tu jesteś, moja tu Zuzanna K, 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 K. Jak chcecie, żebym wam dała momo, to zapraszajcie mnie do znaj, no i będę wam dawać momo, nie? Po co ja to robię? Aha, dobra, jest. Nieważne, nieważne. Co ona mi zdjęcie wysłała? Zjedzone wszystkie piernikeły? Uszanowanko. Ok. No nie, już kupowałam. W sumie bym mogła kupić jeszcze raz, ale ja nie jestem taka, że wszystko kupuję, żeby mieć najwięcej. Dopiero jak mi się skończy to, te 41, to dopiero. Właśnie, kupimy... A, jeszcze miałam wam pokazać. Dostałam taki ciuch, bo codziennie będę dostawała po prezencie, nie? I dostałam taki ciuch. Gdzie on jest? Nie wiem, gdzie to było, tak powiem szczerze. Bo o, dostałam te trzy włosy. Tak, te. Bo przecież za te doładowania te, bo doładowywałam sobie 3 razy właśnie szafiry, tylko nagrałam akurat, no. I kupiłam sobie te włosy, bo zawsze chciałam mieć te włosy, ale nigdy nie miałam Momio Plus, więc no. Tylko dostałam jeszcze taki jakby mini prezent, tylko nie wiem, gdzie on może być. Ej, no co, ja go w końcu dostałam, czy nie? Aha, tu nic nie mam. Ja go nie dostałam. To skandal. To skandal, ja nie dostałam prezentu. Może gdzieś na końcu będzie. To skandal, ja nie dostałam prezentu. Tak nie może być. Tak nie może być, ja nie dostałam prezentu. To nie w porządku. Czemu ja tak mam mało ubrań? Aha. Ej, nie, tak nie może być, ja nie dostałam prezentu. Nudy. No w sumie mi się nie nudzi tak bardzo. Ale ile nagrywam? 11 minut. Ale tak absolutnie nie może być, bo ja nie dostałam prezentu, no i chyba, że aha. Że te...
E, Emi. Jak to się pisze? Emil. Jest, tak, znalazłam. Umiem angielski. Nie. Ej, ja muszę jej napisać, że nie dostałam, kurde. Że nie dostałam, kurde, tych. Wiecie czego. No tak nie może być. Tak nie może być. Bo ja dostałam takie fajne coś, tylko nie wiem właśnie, jak to się nazywa. I tego nie dostałam. No nie mam tego, no. Tak po prostu nie może być. Tak nie może być. Tak nie może być. Ile razy ja już to powtarzam? Wiem, ale będę tak powtarzała ciągle, no bo tak nie może być. Może się wyloguję? Jeszcze raz zaloguję. Może nie odebrałam tego prezentu? Nie. Wiesz, tam tylko trzeba było odebrać. Nie było, że tam, żeby zamknąć, czy tam. Nie dostałam prezentu. Smutno mi. Ja się wyloguję. I jeszcze raz zaloguję. Bo nie dostałam prezentu. Więc zaraz wracam, tylko się zaloguję. Ok, jestem. Już się zalogowałam, a tu jest on. Hej, pozdrawiam X, V, V, R. No. Czyli Xawery. I jak teraz nie dostałam, to ja się obrażę. I oczywiście, że nie dostałam. I oczywiście, że tego nie dostałam. Po prostu oczywiście, no tak. Jest super. Nie dostałam tego. Jest zajebiście. Po prostu jest zajebiście. Ja tego nie dostałam, no. Jestem zła. Jestem zła i będę zła. No bo nie dostałam mojego prezentu. To nie, tak nie może absolutnie być. Ale pomijając to, to właśnie dostałam takie jakby ubranko pizzy, no wiecie, o co chodzi, że takie ubranie pizzy, no pizzy dla pizzy, co? Jezu, nie wiem. Ale ok, zrobię sobie komplet. No nie, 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 nie.
I przepraszam za to. Okej, jestem i zrobiłam sobie taki komplet. Tylko nie wiem, czy kupować jakieś włosy. Nie, nie będę kupować włosów. Wezmę te za diamenty. Te o. No, będą pasować. No i butów też nie będę brała, bo do tego kompletu wezmę te buty, a te buty już mam. Więc kupuję. Zobaczcie, czy wszystko się zgadza. Tak. I jest supi. Teraz idziemy się przebrać. No wiem, przecież wiem. Idziemy się przebrać. No i tak, rozbierzemy się i ubierzemy się w to. Ale do tego w sumie zamiast tych butów to by jeszcze pasowały te buty. I chyba tak zrobię. To... Tak. Te włoski. Makijaż, te usta. Tutaj to. Tutaj dobrze. Tutaj makijaż to będzie ten. I piegi oczywiście. I oczywiście soczewki. Jakie by pasowały? Te pasują? Jakie pasują? Nie wiem. Te pasują? Nie, te nie pasują zbytnio. Te w sumie, bo taki kolor trochę pod włosy, takie piwne trochę. Jak myślicie? Ile nagrywam? 17 minut. Szybko, zdecyduj się, zdecyduj się Amelka, Amelka, zdecyduj się, tak? Tak, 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 tak. Tak, dobra, tak będzie. I teraz robimy zdjęcia. Na tle. Na jakim tle teraz? O, to jest pytanie. Tu nie. Może tu albo nie. Dobra, to ja się zastanowię nad jakim tłem i zaraz. Dobra, wybrałam to tło, takie no, szkolne. I ok, a w sumie byśmy mogli zostać w tym. Tak. Muszą do mnie dzwonić, zaraz wracam. Dobra, jestem. Jak nie ktoś dzwoni do drzwi, to znowu ktoś do mnie dzwoni przez telefon. Czy nie dadzą nagrywać? Chyba nie. I co możemy zrobić? Damy sobie tej dziewczynie, albo nie. Tej dziewczynie damy Momo. Oj, nie dziękuj mi, tak. I no, będę już chyba kończyć ten odcinek. Jeśli wam się... Jezu. Ja nie chcę kupić prezentu, tylko... Ja nie chcę kupić prezentu, tylko ja chcę zobaczyć, czy tu nie ma tego prezentu, co dostałam, żeby ktoś mi go kupił. Nie ma.
Nie wiem, co się stało. Naprawdę nie wiem, co się stało, ale nie mam tego ubrania, tego, czego tu dostałam. Nie mam go. I nie wiem. I nie wiem. I nie wiem. Ja nie będę dłużyć. <clears throat> Tak, damy jej momo i jestem smutna. Jestem smutna, no bo nie dostałam prezentu. Tak. Tego wywalimy. Zobaczymy, jeszcze chcę coś zobaczyć. Look. Aha, to jest ten, co... Jestem smutna. Jestem smutna, bo nie dostałam prezentu i jestem smutna. Tak, wiem, że to powtarzam już może nie wiem ile, ten to usunę. I kończę ten odcinek, bo muszę trochę odluzować, no bo się trochę zdenerwowałam, no bo nie dostałam prezentu i nie wiem dlaczego. Może dlatego, że byłam niegrzeczna ostatecznie. XD. Oczywiście żartuję sobie, ale naprawdę, tak serio, gdzie ten prezent? No i dobra, więc kończę ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to subskrybujcie mój kanał i daj łapkę w górę pod tym odcinkiem. I skomentuj, jeśli chcesz. I oczywiście na sam koniec dam dziewczynie Momo. Tak. I więc to tyle. Pa!